Dobre, John. Ja.
Da radę się zjeść.
Co?
Da rady.
A co, wolisz pewnie śledzie szwedzkie.
Janek, weź se kurwa kielicha trzaśnij. No trzaśnij se kielicha, Janek.
O. No.
<coughs> Janek, wypij sobie, weź tam z buteleczki.
Ale kielicha, nie z gwinta.
Z gwinta! Co on z kieliszka się napije? Janek, dawaj no.
Nic nie piję teraz.
A czemu?
Bo mam taką opcję.
Dobra. <laughs>
<laughs> Janek!
Pato TV, Pati, ty lateksie zasrany, posłuchaj, odpierdol się od Fiodora i nie rusz się łosie, bo to kurwa nie twój menel. Drugi kurwa Nowak się znalazł.
No.
Pato TV skasuj konto na wypoku frajerze, zrozum, że nikt cię tu nie szanuje, a twoja dziunia zostanie wystalkowana. Panie Kononowicz, Pati zachowuje się tak, jakby Janek to była jego własność.
Wolę posłuchać tego.
Drugi Nowak typowy lateks, skasuj konto 3 złote.
Janek, ale wypij sobie ty.
Dobra, to ja potem wypiję.
Janek!
Chcę posłuchać kurwa tego Belzebuba.
<laughs> Jakiego Belzebuba?
Jakiego Belzebuba, Janek?
Uwaga, leci klasyk Major Gejojej, Wącha klej okej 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 3 złote.
No.
Janek!
Co chcesz?
No wypij. Słyszysz?
Jak wypiję, zaraz wejdziecie w mój light.
Co?
W mój light wejdziecie.
No wypij jeszcze kieliszka i idź spać, no.
No.
Janek.
Ja se rano wypiję.
A ty będziesz tu dzisiaj spał?
<laughs> Będziesz spał dzisiaj tutaj?
Tak.
A jak major przyjdzie, to co?
Major se może przyjść.
A ile wypiłeś dzisiaj, Janek?
Ja dzisiaj?
No jeszcze na imprezę chcieliśmy iść.
No.
Janek!
Kurwa!
Wypij! No wypij, Janek!
Po lewej.
No to bierz tam z butelki, no.
Kurwa, czemu taki uczciwy jesteście?
No uczciwe, no. Bierz, Janek.
A zaraz mnie nagrasz, kurwa, że ja piję.
Nie nagrywam, patrz, no.
Welsalkano Fiodor, jesteś nadrekatorem, idziesz ze Srawkiem i Pato Krypotlateksem 3 złote.
Jak nie, bo widzę. No.
Krzysiu, trzeba na pytanie odpowiadać.
Dzięki bardzo
Polej dla tego, bo już się kładł.
za 3 złote i do tego.
Zaraz.
Do kogo poleć?
Dla Janka.
Nic nie po lewej.
Dobra.
Nie no, polej jednego.
Zero.
Dla Janka jednego polej.
Nie.
On tak gada, polej mu.
Nie. Powiedziałem, że nie, to nie.
No i koniec.
Przytulcie się.
Jest do besta?
Jest.
Jak przyjaciele, po przyjacielsku się przytulcie.
Ej, zero.
Nie ma przytulania.
Wojciech Suchodolski Krzysiek przyjmuj łosia pod swój dach.
Ale po przyjacielsku. Tak jak ja z Marcinem, o, mogę
Ja cię opuszczam,
O, tak.
się przytulić, o.
jadę właśnie z Sławkiem do Bielska Białej. Ogarnął mi mieszkanie, za które nie będę musiał płacić, więc daj salkę dla łosia, ja już nie wracam.
Łoś to łoś, a jeleń to jeleń.
3 złote.
Dobrze mówię?
A to z Andrzeja Boboli.
Dobrze! No, dobra.
Nie wiem, tutaj postawię.
Połóż tu.
Jak Patty poszedł.
Szewcio, panie prezydencie, ktoś strzela petardami w celach doświadczalnych w Białymstoku, a to jest przez pana zabronione.
Krzysiek, odpowiadaj.
Proszę coś z tym zrobić. Chłopaki, zamówcie w końcu rosy.
Szanowny Państwo, wiem, kto to strzela petardami.
Ale kto?
1 euro.
To jest Jarosław Andrzej A. Borodo z Boboli.
Co ja, Borodo?
Nie.
Nie, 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 nie Jan, tylko Jarosław.
Spokojnie, daj.
Jarosław A.
Dobra.
Borodo, on strzela petardami i tak dalej.
Wezmę zapalniczkę.
Był zgłaszany na policję wiele razy. Policja to nasza ukochana Podlaska, o lewej i tak dalej.
Misiek 88 Janie Rodo de Besta, ty jebany pedale, laskę Mariuszowi z krzaków ostatnio robiłeś na 3 łyki denaturatu. Major świadkiem. Chuj ci w ryj, ty jebany dziki wężu. Pato to gej Boży. Nara pedały jebane cwele 3 złote.
A dzięki wam za 3 złote, ale nie jestem kurwa żadnym, jak to się mówi, pedałem ani arkomanem.
Kim?
Ani gejem.
Arkomanem?
Arkomanem i pedałem. Chcecie, róbcie co chcecie.
Marta, przedwczoraj widziałam się z majorem pod Zodiakiem i mówił, że Leonarda Kondonowicz maluje obrazy na strachu. Major to powiedział mi. Major to debil ćpun i mówił, że jesteś Kandon Kondonowicz 3 złote.
Dzięki za 3 złote i jak to się mówi tego, ale i za wiadomość. Do besta. Państwo poczekacie, jak możecie, bo ktoś przed bramką jest.
Janek, żyjesz?
Żyję cały czas.
To opowiadaj, co tam u ciebie słychać ostatnio.
Nie no, że to nabijesz.
Co?
Że nabijesz.
Ale co nabijam?
Janek, wypij. Polać?
Nic nie piję i tego nie będę pił. A ludzi pozdrawiam, którzy, jak to się mówią, żyją, niech żyją.
Niech żyją.
Szczęście Boga i pomyślności życzę wujek Janek, jak to się mówi, z tej strony. Czego tam urwał?
Skrawek skrawek Gabryś cfel skrawek Gabryś cfel skrawek Gabryś chuj skrawek gej skrawek wącha klej sradek chuj i już pozdrawiam serdecznie kocham was a majorowi chuj w dupę. Kakao stawiam dla Andrzeja 3 złote.
Janek, miałeś się golić.
Zaraz będę się golił, bo jeszcze krzyku wody nie ugotowałem. Dobrze, państwo polskiej i zagranicznej. Jak se chcecie, tak wiadomiecie, będziecie mieli. Ja życzę szczęścia, zdrowia, pomyślności dla których, jak to się mówi, oglądają i może nie oglądają. To jest różnica. Ja wiedział jedną rzecz. Którzy oglądają, jak to się mówi, posje czy inne wiadomości, to by było the best, bo jak to się mówi, trochę dla mnie to jest krzywda, no.
Czemu jest krzywda?
Jest krzywda, bo Polska, jak to się mówi, przeciętnie Truskolaski wchodzi w państwo, które chce wejść ogółem w swoje prawo. A jego prawo to jest na dzień dzisiejszy. Jak to się mówi, to jest the best i gówno.
Janek, co ty pierdolisz? Ja już nie rozumiem, co ty mówisz, ty.
Dobra.
Wypij jednego kieliszka i będzie lepiej.
Dobra.
Polać ci, Janek. Ja ci poleję. Dawaj kielona jakiegoś.
Chcesz, Janek, kieliszka?
Dobra.
Weź, Marcin, daj kamerę do góry. Ja mu poleję, albo w sumie sam zrobię kamerę do góry. To co, Janek? Chyba że z gwinta chcesz. Który twój kieliszek?
Pierwszy.
Ten?